Witam w odcinku 232. W jednym z ostatnich postów pokazałem tą grę i zadałem pytanie, czy ktoś wie, ile zostało mi do zebrania, jeżeli chodzi o serię Need for Speed, wydań fizycznych. Nie mówię tutaj o wydaniach cyfrowych, typowo na urządzenia przenośne, komórki, tablety i inne tego typu rzeczy. Mówię tylko i wyłącznie o wydaniach fizycznych, na fizycznych nośnikach, na wszystkie platformy możliwe, jakie tylko były dostępne. No i większość odpowiedzi była, że jedna sztuka. Jedna osoba powiedziała, że to już finał. No i akurat ta osoba miała rację. Jest to już finał. Jeżeli się nie pomyliłem i oglądacie ten film, to znaczy, że się nie pomyliłem. I jest to ostatnia gra, oczywiście nie licząc najnowszego Need for Speed UNBOUND, którego jeszcze nie mam. Są na razie 3 wydania, więc 3 zostały mi do kupienia. Ale jeżeli pominąć Unbounda, to mam już wszystkie. Także marzenie zostało spełnione. Gra w wersji europejskiej, pudełkowej, komplecik i po angielsku, co jest bardzo naprawdę rzadkie. Ciężko dostać tą wersję. Przeważnie zdarzają się wersje w języku włoskim, francuskim, niemieckim, ale zdobycie wersji w języku angielskim naprawdę jest trudne. Tym bardziej się cieszę, bo udało mi się tą grę kupić za 1 funta w licytacji. Nie wiem, czemu nikt tego nie licytował. Fakt faktem jest, że za wysyłkę i opłaty zapłaciłem 12 razy tyle, czyli 12 funtów, ale za samą grę dałem 1 funta i to mnie bardzo cieszy. Także z tej okazji, że udało się uzbierać całą serię, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie pokaz slajdów. Będę po prostu pokazywał każde wydanie, jakie mam, po kolei od części pierwszej, platformami. Myślę, że zrobię to w ten sposób, że po prostu platformami będę pokazywał, a nie kolejne części. Także teraz przechodzimy do prezentacji, a Was już zapraszam na następne odcinki i do usłyszenia.
3, 2, 1, go!
It's the final lap.